Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na ekspresowe, smaczne i tanie danie obiadowe, czyli makaron z sosem pieczarkowym. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Obraną cebulę dość drobno siekamy. Oczyszczone pieczarki kroimy w półplasterki. Na dużą patelnię z rozpuszczonym masłem i olejem wrzucamy posiekaną cebulkę i delikatnie ją rumienimy, od czasu do czasu mieszając. Następnie dodajemy pokrojone pieczarki i wszystko smażymy około pięciu minut. Całość doprawiamy czarnym pieprzem. Następnie do pieczarek i cebuli wlewamy gorący bulion i wszystko zagotowujemy. Do miseczki przekładamy śmietanę, dodajemy mąkę i całość dokładnie mieszamy. Następnie wlewamy dwie chochelki wywaru z pieczarek i wszystko razem łączymy. Do gotującego się bulionu wlewamy zawiesinę ze śmietany i mąki. Całość dokładnie ze sobą łączymy, ciągle mieszając. Sos gotujemy jeszcze około pięciu minut na małym płomieniu. W razie potrzeby doprawiamy do smaku odrobiną soli i czarnym pieprzem. Makaron gotujemy w lekko osolonym wrzątku według przepisu na opakowaniu, po czym odcedzamy. Tak przygotowany sos podajemy z ugotowanym makaronem i posiekaną natką pietruszki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.